Dzisiejszy mecz komentują dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Włodzimierz Szaranowicz. Mamy nadzieję, że czeka nas dziewięćdziesiąt minut ciekawego widowiska. Ależ dał się ograć.
No, umiejętnie przejął teraz obrońca. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Uderzenie w stronę bramki. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerywają grę.
No, wspaniały futbol. Od razu widać, że mamy do czynienia z mistrzami.
Prawda, Darek? Całkowicie w tym sezonie zasługują na pierwsze miejsce.
Próbował, ale nie udało się. Czy to wykorzysta? Dobra okazja. Gol! Brawo, Polacy! Dziewiąta minuta i jest pierwsza bramka. Będzie groźnie, on potrafi wykorzystywać okazje, które się nadarzają zarówno w polu karnym, jak i poza nim. Czysta interwencja, dobry odbiór i są na połowie rywala. Łukasz Piszczek. Lewandowski. No, czy to wykorzysta? Słupek! Piłka wraca do gry. Lewandowski. Czy to wykorzysta?
The winner of the South Male in our Lucky Seat competition, seat G two two one.
Piłkę przejmują rywale.
Congratulations, Aaron Janssen.
Sobota. Czy to wykorzysta? Sobota! Gol! Pokonał bramkarza. Jak go pozostawi się bez opieki, to przecież główkować potrafi.
Świetne uderzenie, takie można oglądać bez końca. Ależ urody było to wykończenie. Ogromna radość kibiców.
No, świetnie go ograł.
Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. No i mamy stratę piłki. Klich. Jakub Błaszczykowski. Odzyskali piłkę w środku pola. Ma szansę! Zdecydował się na strzał. Jest! Znakomicie! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka. Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Czy to wykorzysta? No, strzela! Strzał niecelny.
Nieczysto uderzona piłka poszła w bok.
Widzą Państwo statystyki i spójrzmy na liczbę oddanych strzałów przez obie drużyny. Pytanie, czy utrzyma się przy piłce? Przechwyt, ale nie opanował. Robert Lewandowski. Pytanie, czego możemy spodziewać się w dzisiejszym meczu po tym zawodniku?
Ciężko pracuje zawsze na sukces zespołu. Dzięki niemu inni mają większe pole manewru.
Klich. Dobrze dograł. Jakub Błaszczykowski. Zapewne będą dośrodkowywali z rzutu rożnego. Była szansa z rzutu rożnego, ale nie wyszło. Waldemar Sobota. Szansa! Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować. Jakub Błaszczykowski. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej.
Mają piłkę na połowie rywala. Czy to wykorzystają? Czy to wykorzysta? Uderzenie. Coś niesamowitego. Piłka odbita od bramkarza. Wpada do siatki. Ale bramka i to w dodatku trzecia. Hat-trick. Spójrzmy.
Musi dostać dodatkowego obrońcę do krycia.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Goście nie pozostawiają gospodarzom żadnych złudzeń co do wyniku meczu.
Te milczące trybuny są dowodem na to, że nikt już nie wierzy w sukces.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. O la la, jaka bramka! Brawo Polacy! Fantastyczna gra biało-czerwonych. Kolejna bramka dająca już wyraźną przewagę. Powtórka, analizuj Włodek.
To rzeczywiście niezwykły mecz. Takie spotkania przechodzą do historii. Tak pokonywaliśmy niegdyś wicemistrzów świata Holendrów. To jest jedno z najpiękniejszych spotkań Polaków w historii. Chyba obrońcy zaspali przy tej akcji, ale brawa dla napastnika za ten indywidualny popis.
Wybija tę piłkę głową na aut. No nie tylko efektownie, ale i efektywnie. Lewandowski. Dobrze się pokazał. Dobra okazja. Brawo, gol. Mamy powtórkę kolejnej ich bramki. No jest to jednostronne spotkanie.
Rywale nie tylko nie potrafią dotrzymać im kroku, ale już w tej chwili zaczyna się pogrom.
Goal for Poland. In thirty-fourth minute, number sixteen, Jakub Błaszczykowski.
To właśnie cały styl Błaszczykowskiego. Wielka klasa i bramka.
Robert Lewandowski.
Is four minutes of time.
Klich. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. No ciekawe, co powie teraz sędzia. Aj, będzie musiał uważać.
Niestety żółta kartka dla naszego reprezentanta. I trzeba dodać, że sędzia postąpił słusznie. Dobrze prowadzi to spotkanie.
Zanosi się na pogrom po pierwszej połowie sześć do zera.
Coming up at half-time, don't forget we'll be having the lucky Also,
W pierwszej połowie widzieliśmy nierówną walkę.
W tym zderzeniu
don't forget the lucky program draw. The number is on the back page of your program.
Zaczynamy drugą połowę spotkania. Zdobyli naprawdę dużą przewagę w pierwszej części. Zobaczymy, jak będzie w drugiej.
Jakub Błaszczykowski. Szkoda, że nie opanował tej piłki. Czy to wykorzysta? Strzela! Pięknie, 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 gol dla Polski! No jestem wzruszony. Rozkręcił nam się na dobre. Druga bramka w jego wykonaniu. Nie mylę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane, nie ma głupich strat. Dobra interwencja, blokuje centrę. Czy to wykorzysta? Przejmuje na skrzydle. Łukasz Piszczek. Uprzedził interwencję bramkarza i zablokował strzał. Za chwilę będą mieli okazję do grania z rzutu rożnego.
Play has stopped for a substitution.
Trener wykorzystuje rezerwowego. Glik! No w tej akcji do szczęścia zabrakło mu kilku centymetrów.
Tak, wyskoczył wysoko, ale to nie wystarczyło. Jaka szkoda! Minimalnie chybiają po tym dobrze wykonanym rzucie rożnym.
Łukasz Piszczek. Lewandowski. Skutecznie obrońca wybił głową. Łukasz Piszczek. Przejęli piłkę. Czy utrzyma się przy piłce? Tomasz Jodłowiec. Jest w okolicy kolega. Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska.
Substitution.
A więc mamy zmianę.
Substitution taking place.
Śmiała decyzja trenera. Zmiana i to aż trzech zawodników. Spójrzmy dośrodkowanie. Dobra centra, oby tego nie zmarnował. Jeśli powiem, że to, co widzimy i słyszymy, to najdelikatniej mówiąc bryndza, to co ty na to?
Yy, tak, ale jeszcze na dodatek nie z Podhala.
Maciej Rybus. Kamil Grosicki.
Substitution on the field.
No, chyba pomału szykuje nam się zmiana. Jakub Błaszczykowski. Kamil Grosicki.
Ograł go teraz.
No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Błaszczykowski. Drużyna przeciwna przejmuje piłkę w strefie obrony rywala. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Uderzenie tej interwencji wyręczył bramkarza. Błaszczykowski. Kamil Grosicki. Strzela! Nie wierzę, zdołał obronić ten strzał.
W końcu przypomniał sobie, na czym polega fach golkipera.
Kamil Grosicki. Wspaniała obrona, świetnie złapał tę piłkę. To jest jednostronne spotkanie. Ostatnie minuty na pewno niczego nie zmienią. Środek pola jest wolny, tam wbiega partner z jego drużyny.
Będzie szansa na bramkę. Chyba nie popatrzył, gdzie są koledzy. Jakub Błaszczykowski. Szaleńczo atakuje obrońca. Sędzia nie przerwał tej akcji.
Przywilej korzyści, decyzja zgodna z duchem gry.
Udanie podskoczył nad ślizgiem i utrzymuje się przy piłce. Wszołek.
There will be at least an extra two minutes of added time.
Maciej Rybus. Sobota. Świetnie się ustawił i przejął piłkę. No, trzeba przyznać, że wyraźnie dzisiaj dominowali nad przeciwnikami.
I hope you've enjoyed your trip to our stadium. Thanks for coming. Have a safe journey home. Bye-bye.
Imponujący wynik i całkowicie zasłużony.
Gra do jednej bramki.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Życzę dobrej nocy.